Chrońmy, chyba że ktoś przebywa gdzieś na urlopie, nad wodą, więc mamy się gdzie <laughs> chłodzić, mamy jak odpoczywać i też pamiętajmy koniecznie o odpowiednim nawadnianiu, bo to jest niezwykle istotne.
Nad wodą. I jak długo zostaną z nami?
Wszystko wskazuje na to, że przez najbliższe jeszcze 3 dni tak, a później czeka nas ochłodzenie, więc w tym momencie właśnie tak to wygląda. I później odsapniemy od gorącej pogody, bo temperatura będzie...
28.
No nie, ale 25, 22, 20, więc to znaczna różnica i znaczny spadek.
<laughs> Aha. Taka optymalna. Dobra.
Zapraszam teraz na szczegóły, drodzy Państwo, w południowej Polsce. Tak pięknie do końca dnia i spokojnie nie będzie, proszę Państwa. Choć dobrze by było, aczkolwiek na pewno uciążliwa i dokuczliwa będzie dzisiaj temperatura. Ona da się nam wszystkim we znaki, więc jeśli chcecie Państwo spokojnie skorzystać sobie z tej pięknej pogody, to radzę wstać bardzo wcześnie. No i przy temperaturze około nieco powyżej 20 stopni pobiegać, pospacerować albo spokojnie przejść spacerkiem do pracy. Jeśli chodzi teraz, temperatura na północy do 20-21 stopni, 22 stopnie w centrum, południe kraju od 17 do 21 stopni jest pogodnie, aczkolwiek więcej chmur na południu i południowym zachodzie i właśnie tutaj w drugiej części dnia pojawią się te najbardziej gwałtowne burze. Burze także na zachodzie, podejdą one pod centralną Polskę. Co prawda w Warszawie się nie powinny pojawić, ale tu w centrum miejscami w rejonie Łodzi także zagrzmi. Na północy, północnym wschodzie, na Mazowszu, na Lubelszczyźnie padać nie powinno. Tu do końca dnia słoneczna aura. Temperatura bardzo wysoka na dzisiaj, bo 26 stopni w Zakopanem, tu najchłodniej, 27 Kołobrzeg, Trójmiasto, ale poza tym do 30, 31, a nawet 32 stopni. Przypominam, że to temperatury podawane w cieniu, mierzone w cieniu, w słońcu jest znacznie goręcej, także dzisiaj zdecydowanie chronimy się przed tą gorącą aurą i przed palącym słońcem. W piątek wciąż gorąco do 32 stopni, ale deszcz i burze prawie w całej Polsce, tylko na północnym wschodzie nie powinno padać. Natomiast sobota to opady deszczu i burzy wyłącznie na Podkarpaciu. Poza tym pogodnie i sucho i od 25 do 31 stopni na północy, nieco łagodniejsza aura, jeśli chodzi o temperaturę. Niedziela do 33 stopni nad zachodnią Polską, front atmosferyczny, no i po przejściu frontu atmosferycznego od poniedziałku czeka nas ochłodzenie, w zasadzie chmury związane z tym frontem pozostaną nad Polską. Czeka nas deszcz i temperatura od 19 do 22 stopni. Wtorek od 18 do 24 stopni. Wciąż możliwe przelotne opady deszczu. Do zobaczenia.
No to proszę o siebie zadbać w czasie tych upałów, ale także burz. Pozdrawiam.